Tak, rynek pompuje, a przed nami zapowiada się, że będzie jeszcze lepiej. Ale nie oznacza to okazjonalnych korekt po drodze, co również dzisiaj omówimy. Dlatego ważne jest, abyś obejrzał ten materiał do samego końca, ponieważ omówimy najlepsze kroki według mnie, które można już teraz podjąć, aby wycisnąć z tego rynku jak najwięcej. Oprócz konkretnych altcoinów dowiesz się o nowym potężnym airdropie oraz o pewnej zasadzie, o której dużo się nie mówi, a pozwoli Tobie zarobić dosłownie 4 razy więcej niż zdecydowana większość. Zatem lecimy z tematem. Jak już wiesz, to wykres Bitcoina zdecydowanie rozpieszcza właścicieli BTC. Wzrosty te są napędzane m.in. popytem od strony ETF-ów. Widzimy, że na porządku dziennym skupowane są setki milionów dolarów z aktualnym rekordem na poziomie 965 milionów dolarów, czyli prawie 1 miliarda dolarów w jeden dzień, co jest potężną liczbą. A przypominam, że do najważniejszego wydarzenia na całym rynku kryptowalut dzieli nas jedynie 34 dni. Do tego czasu nie zdziwię się, jeśli wzrosty będą kontynuowane, a jeśli zerkniemy sobie na ruchy cenowe podczas ostatniego pnięcia się w górę, to zauważymy, że korekty były zdecydowanie znikome, a jeśli już się pojawiały, to były bardzo krótkie, a jednak dotkliwe, ponieważ dosłownie z godziny na godzinę doświadczaliśmy tak zwanych flash crashów, które były od razu wykupywane. Jak widzimy, ostatni taki flash crash wyróżniał się 14% spadkiem i było to po osiągnięciu nowego all-time high. Były również kolejne turbulencje, ale już z mniejszym impetem, jak minus 6%. Dlatego najlepszą strategią, jaką można byłoby aktualnie obrać i jeśli nie jest się jeszcze w pełni zaangażowanym w ten rynek, stopniowe rozbudowywanie pozycji na altcoinach, które sobie sam wybrałeś, zrobiłeś research i wiesz, że one są według Ciebie godne trzymania długoterminowo. Patrząc po tych flash crashach, długo nie trzeba się zastanawiać, aby zauważyć, że taki konserwatywny przedział od 5 do 15% w temacie korekty może się pojawić. Dlatego najzwyklejsze ustawienie zleceń kupna lub long z małą dźwignią, właśnie te 5, paręnaście procent niżej od aktualnych cen, może dać przyjemnie zarobić w bardzo krótkim terminie, w dosłownie parę godzin nawet. Tutaj na dole widzisz moje aktualne otwarte pozycje. Część zysków na longu na Cardano ja już zrealizowałem, Litecoin nadal w grze oraz XRP, które aktualnie jest prawie 200% na plusie. Moim najnowszym zagraniem na chwilę obecną jest Arkham. To zagrywka o charakterze krótkoterminowym i dzieliłem się nią zawczasu na moim Telegramie, który znajdziesz link poniżej. Ja tam na bieżąco dzielę się moimi zagraniami, tym co robię, co aktualnie akumuluję. Mój Telegram jest w pełni darmowy i na luzie możesz dołączyć po obejrzeniu tego materiału. A teraz lecimy do kolejnej pozycji. Jak widzisz, znajdujemy się na giełdzie ByBit i to właśnie na niej ostatnio został zlistowany ORN. Orion, o którym pisałem w ostatnim czasie, aby polować na korekty, dzieliłem się również moją strategią na temat ORN. W ciągu ostatnich 7 dni doświadczyliśmy korekty, czyli możliwości nabycia mocnej kryptowaluty w cenie około 1,5 dolara. Ja osobiście skupowałem przy około dolarze 63, o czym zresztą pisałem na Twitterze zawczasu.
A jak zresztą widzisz po tej grafice, to w ciągu następnych 30 dni 10 mocnych newsów będzie miało miejsce. Może być jeszcze grubiej. Pierwszego dnia podzielili się oni strategiczną inwestycją od strony DWF Labs, czyli bardzo znaną i uznaną jednostką w naszej kryptowalutowej przestrzeni. Tą wiadomość społeczność przyjęła bardzo pozytywnie. Widzimy, że ten jeden post widziało ponad 400 tysięcy osób, co doprowadziło do znacznych wzrostów. Zatem jest tutaj realna możliwość, aby kupować przysłowiowe plotki i sprzedawać newsy. Jeśli jeszcze nie masz konta na Bybicie, to poniżej pod tym filmem zostawiłem Tobie 200 dolarów na odebranie właśnie poprzez rejestrację z linku podanego pod tym filmem. No i właśnie, będąc w temacie altcoinów, to bardzo ważne jest obserwowanie, jak zachowuje się Bitcoin. Wiele wskaźników oraz analiz wskazuje na to, że głębokiej korekty rzędu 40 czy 50% nie zobaczymy przez bardzo długi czas. Natomiast scenariusz, w który ja osobiście bym celował, konsolidacja między ówczesnym all-time high na poziomie 69 tysięcy dolarów z przestrzenią nawet do 65 tysięcy dolarów. Zatem konsolidacja od 65,5 tysiąca dolarów nawet do 80 tysięcy dolarów. I to właśnie w tym tutaj zakresie mnóstwo soczystych okazji powstanie. Tego typu ruch na Bitcoinie oraz przebicie all-time high na Ethereum, które swoje szczyty miało na poziomie 4901 dolarów, czyli na chwilę obecną dzieli nas około 780 dolarów do osiągnięcia tej ceny, co w aktualnym stanie rynku jest osiągalne w najbliższym czasie, a to by oznaczało potężny przepływ kapitału na altcoiny. I jak widzisz, to będąc na bieżąco z tym kanałem, można było upozycjonować się odpowiednio przed dużymi ruchami, a tym bardziej z perspektywy przepływu kapitału z Bitcoina na altcoiny, co widać zresztą po tych pozycjach oraz po moim portfolio. Dlatego teraz dam Tobie jedyną poradę inwestycyjną, którą wyciągniesz z tego materiału, a mianowicie zainwestuj dosłownie jedną sekundę swojego czasu, aby zasubskrybować ten kanał, no bo jak widać, warto. Ja swoich pozycji lewarowanych na chwilę obecną nie zamykam, a jeśli coś się zmieni w tym temacie, to na pewno o tym poinformuję. A jeśli chodzi o realizację zysków z portfolio długoterminowego, no to nazwa długoterminowe nie bierze się znikąd, dlatego teraz pozwól, że przedstawię Tobie pewną bardzo ważną dynamikę, która działa nie tylko na rynku, ale również ogólnie w życiu, a mianowicie zasada Pareto. W tej zasadzie chodzi o to, że 80% skutków bierze się z 20% przyczyn, ok? Lub z tych 20% starań, nieważne czy w szkole, czy w pracy, to właśnie z nich powstaje 80% skutków. Ale jak to się przekłada na rynek kryptowalut? Przekłada się on tak, że 20% aktualnych zysków lub zysków wyrobionych na przestrzeni kolejnych 2-3 miesięcy można je zrealizować, oczywiście, jest to wręcz wskazane według niektórych, jednak te 80% zysków, które Ciebie czekają w dłuższym terminie, w kontekście portfolio długoterminowego, te 80% największych zysków znajdzie się mniej więcej na końcu tego cyklu. I najprawdopodobniej te największe zyski wezmą się z 20% Twojego portfolio, czyli prawdopodobnie z paru konkretnych altcoinów. Dlatego bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na to, co realnie może dać zarobić najwięcej i ja wiem, że to brzmi oczywiście, ale jednak mało kto rzeczywiście skupia się na tym, aby wybrać swoje altcoiny z odpowiednim stosunkiem ryzyka do potencjalnej nagrody. I ja wiem, że każdy ma inne podejście, jednak moje podejście jest takie, że trading, którego owoce widzisz aktualnie na ekranie, to ja wszelkie zyski przeniosę później na moje portfolio długoterminowe. Moim zdaniem nadal jesteśmy w okresie, w którym tworzy się najwięcej okazji z perspektywy już istniejących kryptowalut, dlatego teraz pozwól, że przytoczę Tobie nowy projekt, który przykuł moją uwagę i w którym widzę realne prawdopodobieństwo na bardzo mocne wyniki, zarówno w krótkim terminie, jak i w długim terminie. I kto wie, może prawdopodobnie ten lub inny nowy projekt przyczyni się do właśnie tych 80% największych wzrostów z całego portfolio. A mowa tutaj o Sharpe AI, czyli po pierwsze wchodzi w bardzo mocną narrację sztucznej inteligencji. I ja wiem, że wobec tej narracji to czasami wystarczy dopisać dosłownie AI w nazwie projektu, aby przykuć dużą uwagę ludu, ale to rzeczywiste produkty i rozwiązania polegające na tej technologii, to one w długim terminie wygrają, a tak się okazuje, że Sharpe już ma działający produkt i to nie byle jaki produkt, ponieważ że zostali uznani przez Google AI Startup Program, który łączy się z grantem o wysokości 350 tysięcy dolarów właśnie na rozwój i skalowanie Sharpe. Ale to nie wszystko, bo parę godzin temu potwierdzony został airdrop i to sezon pierwszy, czyli jesteśmy bardzo wcześnie. Pierwsze punkty Sharpe można zbierać, korzystając z ich wspomnianej aplikacji. Tak, token jest potwierdzony i najprawdopodobniej to te punkty będą miały jeden albo drugi sposób na przełożenie się na wysokość airdropu. Ok, ale czym konkretnie jest Sharpe? Jest to aplikacja zaprojektowana dla zaawansowanych i jak i instytucjonalnych użytkowników zdecentralizowanej sfery kryptowalut, czyli DeFi, i dąży do tego, aby pomagać podejmować jak najlepsze decyzje inwestycyjne przy użyciu AI. W ostatnim czasie mogliśmy zauważyć, jak można skrócić swój research odnośnie newsów, ponieważ one są automatycznie skracane i najważniejsze kwestie są wyciągane poprzez Sharpe GPT za pomocą jednego kliknięcia. A pomimo działania aplikacji przez jedynie 2 miesiące, to już realne zainteresowanie jest. Na stronie Product Hunt widzimy aktualnie trendujące produkty oraz aplikacje i inne tego typu platformy. I w trendującej zakładce można było znaleźć Sharpe Labs, która zebrała dookoła siebie ponad 70 tysięcy użytkowników właśnie w te 2 miesiące od ich startu. A Sharpe bada nie tylko newsy, które wcześniej wspomniałem, ale wiele konkretnych metryk. Aplikacja ta śledzi ponad 200 tysięcy różnych tokenów, ponad 2 terabajty danych przetwarzanych na porządku dziennym, ponad 5 śledzonych ceksów, czyli giełd scentralizowanych, ponad 20 zintegrowanych łańcuchów oraz ponad 250 śledzonych protokołów DeFi przez tą aplikację. I pamiętaj, że to wszystko ma służyć Tobie, aby podejmować jak najlepsze decyzje na tym rynku. Zatem kto wie, może tego typu rozwiązania zajmą kiedyś moją pozycję.
Zatem Sharpe jest to temat jak najbardziej wart angażowania się na różne sposoby, aby załapać się na airdrop. Ja sam osobiście przeklikałem to, co mogłem, aby się dodatkowo załapać na airdrop, oprócz mojej inwestycji na wczesnym etapie tego projektu. A dodatkowo, jeśli będzie okazja, to z chęcią poszerzę swoje torby po wejściu ich tokena na rynek. Ale to nie wszystko. Wiemy już, że AI jest trendujące na prawie każdej stronie agregującej informacje dookoła kryptowalut. Jednak z tego, co zauważyłem, to szczególnie na naszym polskim kryptowalutowym podwórku, to omijana jest kwestia danych. Możliwe jest, że jak zresztą usłyszałeś wiele razy to słowo dane, jak omawiałem Sharpę, to nie bez powodu, ponieważ AI działa i uczy się na podstawie danych. Czyli potrzebne są dane, a ze stale rosnącym popytem na AI popyt na dane również wzrośnie. I tutaj projekt The Graph z tokenem GRT bardzo ładnie pokazuje nam, jak w ostatnim czasie popyt na odpowiednie indeksowanie oraz budowanie baz danych jest potrzebne. Zaledwie w ciągu jednego miesiąca GRT poleciało ze 17 centów nawet na prawie 50, a w ciągu roku ze swoim dołkiem na poziomie 8 centów jesteśmy prawie 5x wyżej. No dobra, ale tak jak wiemy, to wraz z większą kapitalizacją potencjał na wzrosty maleje, dlatego teraz przedstawię Tobie kolejny projekt, o którym nikt jeszcze nie wspominał, przynajmniej wyjątkowo wokalnie na polskiej kryptoscenie. Jest to RSS3, o którym pisałem ostatnio na Twitterze i on również w ostatnim czasie, jak zresztą widzisz, mocno poleciał, dlatego ja osobiście nie ładuję się całym majątkiem po takich mocnych wzrostach, ale stawiam na akumulację. Widzimy, że to jest coś, co rynek w aktualnym jego stanie potrzebuje, zatem wszelkie dipy na RSS3 według mnie, jak dla mnie, są do kupowania. Kapitalizacja wynosi 233 miliony dolarów na chwilę obecną, czyli o wiele, wiele mniej niż taki główny, można powiedzieć, że rywal, jakim jest GRT. Nie jest to jakiś tam nowy projekt wydmuszka, ponieważ oni budują swoje rozwiązania już od 3 lat i również otrzymali dofinansowanie od DWF Labs, o którym wcześniej mówiłem, ale również otrzymali oni inwestycje od Coinbase i oni już teraz budują zdecentralizowaną sieć informacji przy pomocy AI. Ale głównym celem jest bardziej rzetelne, transparentne i wartościowe źródła, a jednym z ich głównych celem są do dalszego rozwoju m.in. sztucznej inteligencji. I to wszystko w zdecentralizowanym charakterze. Już niedługo w końcu wypuszczą swój mainnet i ja ten projekt miałem już od jakiegoś czasu na swojej liście, ale nie ukrywam, dużych toreb dotychczas nie zbudowałem, na spokojnie obserwowałem, jak sprawy się potoczą z coraz to zbliżającym się mainnetem i z tego co widzę, to tak jak mówiłem, wszelkie dipy oraz najzwyklejsza akumulacja jest czymś, co aktualnie mnie interesuje. Z racji tego, że ich token jest na rynku już od ponad 2 lat, oznacza to, że duża część tokenów jest już uwolniona, konkretna liczba to 51,79%, a reszta tokenów ma zostać uwolniona w ciągu 5 lat od wypuszczenia tokena, czyli na ten moment mniej więcej 3 lata. A jak zerkniemy sobie na ich tokenomię, to widzimy, że większość z tych tokenów wyląduje na inicjatywy związane z ekosystemem, czyli mamy tutaj duże nastawienie na rzeczywisty rozwój i budowanie realnych rozwiązań. Jakby co, RSS3 jest to dostępne na Bybicie, zatem wszelkie ewentualne zyski, które uda Ci się ugrać dzięki tych darmowych 200 dolarach, to na luzie będzie można je wypłacić lub kupić sobie inne kryptowaluty za nie. Widzimy już teraz, że RSS3 spadł z 55 centów na 45. Żeby nie być gołosłownym, to ja tego typu okazję traktuję jako możliwość akumulacji i już teraz kupuję dip na RSS3 i z chęcią poszerzę torby jeszcze niżej, jeśli będzie taka możliwość. Na chwilę obecną widzimy, że mamy tutaj swego rodzaju double top, a teraz znajdujemy się na wsparciu. Zatem obserwuję i podchodzę do tematu długoterminowo. Ale to nie wszystko, ponieważ tak jak omówiłem wcześniej, gdy będziemy zbliżać się do all-time high na Ethereum, to nie tylko inne altcoiny na tym skorzystają, ale również temat, wiem, że mało atrakcyjny dla wielu osób, ale NFT moim zdaniem zrobią swój comeback, a gdy zrobią to, to zrobią to z dużym impetem. Już w ostatnim czasie widzimy, że doszło do tak zwanego flippeningu, tak jak to się spekulowało na poprzednim cyklu, że Ethereum przebije kapitalizację Bitcoina, to teraz na takiej, wiadomo, że mniejszej skali, kolekcja NFT Pudgy Penguins przebiła znaną i lubianą kolekcję Bored Ape Yacht Club. Zatem co robić dalej? No ale dobra, temat Pudgy Penguins dla znacznej ilości osób po prostu odleciał, dlatego teraz przedstawię Tobie, w jaki sposób ja osobiście angażuję się zarówno kapitałem, jak i moim czasem i uwagą w temat NFT. Po pierwsze, to token największego rynku NFT o nazwie Blur był przeze mnie kupowany w okolicach 17-15 centów. Na chwilę obecną jego cena wynosi 70 centów z lokalnym szczytem na poziomie 83. Naturalnie ja moimi zakupami dzieliłem się na w pełni darmowym Telegramie LCC, do którego każdy może dołączyć. Link, przypominam, jest w opisie pod tym filmem. Ale pójdźmy jeszcze o krok dalej w naszej spekulacji odnośnie NFT i długo nie trzeba się zastanawiać, aby zauważyć, że główna sieć, na której dotychczas powstawało najwięcej kolekcji NFT, czyli Ethereum, jest po prostu za drogie dla nowych osób, które chcą wejść w ten temat, a to otwiera dużą przestrzeń dla innych blockchainów takich jak Solana lub Injective na ugranie sporej części tego rynku NFT. Zatem ja oprócz posiadania i akumulowania tokenów Blur kupuję pierwsze NFT od bardzo długiego czasu i są to Broker Bisons Club właśnie na Solanie. Cena jest bardzo niska, ponieważ 0,3 SOL, a osoby biorące udział właśnie w tym presale'u otrzymają bonus 25% do najwyraźniej nadchodzącego airdropu. Zatem jest tutaj parę kwestii, które się zazębiają i zwróciły moją uwagę oraz kapitał, a co z tego będzie, to zobaczymy. Temat NFT jest nadal w swego rodzaju powijakach i stale się rozwija. Ja stawiam swoje pieniądze na to, że temat NFT będzie się stale rozwijał. Tak jak mówiłem, poprzez posiadanie Blur oraz kupując różnego rodzaju NFT, a w tym Broker Bisons Club. Jest jeszcze jeden projekt z branży NFT, w który ja zainwestowałem, jest to Mint Labs i oni oferują rozwiązania cross-chainowe dla kolekcji NFT.
Mamy na tym rynku realne wyzwania oraz projekty, które oferują ich rozwiązania, będą najzwyczajniej przodować i Mint Labs jest jednym z moich betów na tego typu sytuacje. A na koniec, dla tych najbardziej wytrwałych i zaangażowanych osób, to już teraz mówię, że niedługo otwieramy nabór do areny tradingu. W ostatnim czasie nie było żadnej możliwości, aby dołączyć, jednak dostajemy sporo zapytań odnośnie dołączenia. Jest to grupa, którą ja współtworzę wraz ze zespołem parunastu osób, które na porządku dziennym działają po to, aby dostarczać konkretne zagrania, konkretne analizy, a w tym doświadczeni traderzy, którzy rzeczywiście żyją z tego rynku, dzielą się swoim mindsetem, swoimi zagraniami, jak prowadzą pozycje, jak podchodzą do ryzyka oraz do zysków, a to właśnie po to tutaj jesteśmy, żeby ich było jak najwięcej i żeby umieć o nie zadbać. A tak jak pisałem na moim darmowym, publicznym Telegramie, to jeden z traderów znalazł się na podium na pierwszym miejscu w europejskim turnieju traderskim na Bybicie. Zatem widzisz, że liczby mówią same za siebie, ale nie samym tradingiem człowiek żyje, ponieważ będzie można tutaj znaleźć również perspektywiczne low capy i degeny, których sekcja jest prowadzona przez naszego naczelnego polskiego degena, którego możecie znać i lubić właśnie z Twittera, a na arenie znajdziesz jego zagrania, które nie są nigdzie indziej publikowane, tylko tutaj na arenie. Ale to nie wszystko, ponieważ oprócz oferowania samej ryby, dodajemy również wędkę w postaci kursu, który pozwoli Tobie usamodzielnić się na tym rynku i wykorzystywać go jeszcze więcej do swoich potrzeb. I z tego co wiem, to w kontekście jakości nie ma drugiego takiego produktu na polskim rynku. Ale tak jak mówiłem, na chwilę obecną nie da się dołączyć, dopiero niebawem będzie taka opcja i możesz się spodziewać, że Ciebie poinformuję o tym, dlatego warto być na bieżąco na moim Telegramie oraz na tym kanale. Jak widzisz, ja regularnie na porządku dziennym wrzucam konkretne analizy, konkretne altcoiny, dostaję od Was dużo wiadomości z podziękowaniami i super, ja cieszę się widząc tego typu rzeczy, ale to i tak Wy jesteście odpowiedzialni za swoje decyzje i to Wasze decyzje doprowadziły do takich wyników, a nie innych, więc tak naprawdę podziękować możecie tylko sobie. Z mojej strony możesz spodziewać się jeszcze lepszych materiałów i z tym akcentem kończymy na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale, zatem do zobaczenia i cześć!